Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj kolejna w pełni elektryczna Kia E V sześć przygotowana do wydania. Mało tego, Kia, która sama jeździ. Zapraszam na krótki film. Nowa Kia E V sześć, wersja wyposażenia G T Line z pakietami technologicznym pierwszym i technologicznym drugim. Wersja G T Line, więc, e, inteligentne, adaptacyjne reflektory Full L E D, head-up display w roz-, w rozszerzonej rzeczywistości, siedemdziesiąt siedem przecinek cztery kilowatogodziny pojemność baterii, dwieście dwadzieścia dziewięć koni moc, napęd na tył, felga dwadzieścia cali, kolor Runaway Red, bo Runway Red, pełne L E D-y, tak w G T Line wygląda stop. To też jest ładnie to wygląda, fajnie, podoba mi się. Tu mamy również LEDowe oświetlenie, kamerę, logo G T Line, Car of the Year, kamera trzysta sześćdziesiąt. Tu mamy boczną, tu mamy przednią kamerę. Tak wygląda grill wersji G T Line. Radar do aktywnego tempomatu, do hamowania autonomicznego. Tutaj na podszybiu mamy kamerę do, e, asystenta pasa ruchu, do tych wszystkich systemów bezpieczeństwa. Co powiecie na E V sześć w kolorze Runway Red? Samochód, który sam jeździ, samochód, który myślę, że trochę zmienia zasady elektromobilności. Pierwsze auto, które jest w stanie się, według niezależnych testów, które jest w stanie się naładować w ciągu dwudziestu minut na kolejne trzysta kilometrów jazdy. Tak wygląda wersja G T Line. Połączenie zamszu ze skórą, elektryka fotela, nagłośnienie Meridian, cyfrowe zegary pod jedną taflą szkła zakrzywione. G T Line, więc kierownica ścięta u dołu w kształcie litery D. Konsola, schowek, indukcyjna ładowarka, shift by wire, dwufunkcyjny panel, nawigacja z dostępem do internetu, duży schowek.
W G T Line fajne jest przełamanie tego koloru. Te jasne wstawki do tej czarnej, ciemnej tapicerki. Sufit czarny w G T Line. Tutaj skrajne siedzenia są również z regulacją, w sensie są podgrzewane. Tutaj mamy regulację kąta nachylenia oparcia. Nawiew. U S B C do ładowania urządzeń przenośnych. Poduszka oddzielająca kierowcę od pasażera albo pasażera od kierowcy. Dwa isofiksy po bokach. Fajna ta tapicerka. Tutaj mamy kabel do ładowania, do gniazdka i to urządzenie przejściówkę. To za chwilę jeszcze tutaj ułożymy. <clears throat> Gniazdo ładowania, gniazdo mocy. Type drugi C C S. Dużo miejsca w środku. Naprawdę dużo. Niesamowity komfort podróży tym samochodem, płynność przyspieszania, moment obrotowy. Tym się charakteryzują elektryki. Fotel pasażera również z regulacją elektryczną. Tutaj mamy regulację, możliwość również regulacji zagłówka. U kierowcy to samo. Możemy zajrzeć jeszcze pod maskę, bo tam mamy tak zwanego franka. Wersja G T Line, więc nadkola nie są czarne, tylko są lakierowane. Jakby kogoś jeszcze interesowało, kiedy samochód był zamówiony, to w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I dodatk-, dodatkowa przestrzeń bagażowa. W wersji tylnionapędowej silnika tutaj nie znajdziemy, więc nie ma też wygłuszenia pod maską, nie jest potrzebne. Silnik znajduje się w bagażniku, pod bagażnikiem w zasadzie. Nowa Kia E V sześć, wersja G T Line z pakietami technologicznymi. siedemdziesiąt siedem przecinek cztery kilowatogodziny pojemność baterii, dwieście dwadzieścia dziewięć koni z napędem na tył.
Samochód, który od dziesięciu do osiemdziesięciu procent jest w stanie naładować się w ciągu osiemnastu minut. Jeśli jesteście ciekawi, jak to wygląda, to zapraszam do poszukania filmów na kanale. <clears throat> Odbyłem tym samochodem daleką podróż po Europie i tam, myślę, było trochę informacji a propos ładowania, a propos szybkości czasu, który na to poświęciłem, ceny ładowania, bo to też jest niesamowite. pięć tysięcy kilometrów elektrykiem po Europie, tysiąc czterysta złotych. To jest, myślę, że można śmiało przyjąć jedna druga, jedna trzecia ceny podróży samochodem spalinowym. Wiadomo, trochę wybierałem ładowarki Ionity, bo to one najtaniej wychodzą w Europie. Zresztą myślę, że w Polsce też. No, taniej od ładowarek Ionity to tak naprawdę tylko ładowanie u siebie w domu. Cyfrowe zegary, kamera trzysta sześćdziesiąt, więc mamy obraz z kamery pod lusterkiem. Zasięg czterysta osiemdziesiąt sześć kilometrów, sto procent naładowania. Tutaj mamy poziom rekuperacji. Procent ready, czyli gotowy do jazdy. Asystent pasa, poziom uwagi, układ ogranicznika prędkości, dwufunkcyjny panel, wentylowany fotel, podgrzewany fotel. Nie trzeba tego przeklikiwać, wystarczy przytrzymać, się wyłączy. Kamera. Kamera trzysta sześćdziesiąt. Ona nie dość, że pokazuje, jak pojedzie przy skręconych kołach i tu projektuje, to tu jeszcze pokazuje mniej więcej, jak zajdzie, jak poza obrys wyjdzie przód samochodu. I rzut z góry. Co powiecie na taką konfigurację? Jak wam się podoba? E V sześć w G T Line w kolorze Runway Red. Te koła są niesamowite, dwadzieścia cali. <clears throat> To było na tyle. Jeśli chodzi o Kia E V sześć przygotowaną do wydania, to kolejny elektryk, kolejny zeroemisyjny samochód, który wydajemy. Panu Jarosławowi dziękujemy po raz kolejny za zaufanie. Życzymy przyjemności z jazdy, tylko przyjemności z jazdy i, i dużo prądu. A Wam dziękuję za uwagę. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. Trzymajcie się, do zobaczenia przy następnym filmie.
Mogę w sumie Wam jeszcze zwrócić, pokazać jedną rzecz. Head-upa, bo na to też trzeba zwrócić uwagę. Widzicie, on jest w rzeczywistości wirtualnej, można ustawić jego wysokość, on jest, to wszystko jest projektowane przez, przed samochodem, czyli masz to na drodze. Czyli widzicie, jeśli by się zdarzyło tak, że komuś to będzie przeszkadzało, to można to też wyłączyć i ustawić. Ustawić, żeby było w normalnej rzeczywistości, że tak powiem. Robimy to tutaj. H U D. I albo wirtualna, albo tryb standardowy. Nie wiem, czy to widać na filmie, mam nadzieję, że tak. Albo w ogóle to wyłączyć. Można też skalibrować ustawienia, wysokość. Ja bym to mniej więcej tak widział. I to jest połączone również z pamięcią fotela. Lusterka zresztą też. To jest pierwsza rzecz, na którą warto zwrócić uwagę w tym samochodzie. Jest ich oczywiście więcej, ale tak w dużym skrócie to head-up. I kolejna rzecz, czas ładowania osiemnaście minut od dziesięciu do osiemdziesięciu procent. Moc, którą ten samochód w piku ładowania jest w stanie przyjąć, dwieście czterdzieści kilowatów. Tak jak mówiłem, zapraszam do poszukania filmów na kanale, albo jeśli ktoś chce, nie chce szukać, a chce zobaczyć film, to piszcie w komentarzach, będę wam te filmy podrzucał do kom- w komentarze. A propos właśnie podróży elektrykiem po Europie, korzystając ze stacji Ionity. Dziękuję za uwagę. Proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze i do zobaczenia przy następnym filmie. Trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.